Pięćdziesięciolecie na Broadwayu. Poinformowaliśmy oczywiście artystów o tym, że ten spektakl będzie tutaj również grany w ramach tego pięćdziesięciolecia. Bardzo się podekscytowali, bo stwierdzili, że to jest szalenie ważne, że ten spektakl jest grany właśnie tutaj w Teatrze Żydowskim, że ta kultura, że ta kultura dalej, dalej tutaj istnieje i że dalej o tym ciągle mówimy. Natomiast czekają nas również czytania performatywne. Wprawdzie Heniek wspomniał, że gra główne role, gra główne role w wielu spektaklach, natomiast chyba w tym roku nie w czytaniach, bo bierze udział we wszystkich spektaklach Teatru Żydowskiego, ale mamy kilka, mamy kilka czytań. Może oddam głos Jackowi Papisowi, który powie troszeczkę więcej o swoim, o swoim programie, który nazywa się Kot Rabina.
Czy ja mam tę przyjemność, że jestem debiutującym reżyserem w gronie tutaj kolegów, koleżanki na festiwalu Singera, co już się nieczęsto zdarza, żebym gdzieś <laughs> debiutował. I chciałem zaprosić też w imieniu Karoliny Kirsch, której tutaj nie ma dzisiaj z nami. W poniedziałek dwudziestego piątego sierpnia odbędzie się jej czytanie takiej bardzo kobiecej sztuki, która się nazywa Mykwa, autorki Hadar Galron, sztuka o kobietach grana przez kobiety. Natomiast ja przygotowałem dla Państwa taką propozycję, która mi się wydaje bardzo oryginalna i bardzo interesująca, ponieważ jest to komiks sceniczny. Nieczęsto się to zdarza, francuskiego autora Joann Sfar, według takiej niezwykłej książki, którą uważam, że jest przepiękna, przepięknie wydana. Od razu chciałem zdementować, bo gdzieś w prasie pojawiła się informacja, że jest to kobieta. Autor jest mężczyzną. Jest reżyserem, rysownikiem, malarzem, scenarzystą. Ten komiks doczekał się swojej wersji filmowej właśnie w reżyserii autora. On też zrealizował film fabularny o Serge'u Gainsbourgu, obsypany nagrodami kilka lat temu we Francji. I zapraszam na Kota Rabina, bo myślę, że to jest historia niezwykle dowcipna, ale też bardzo piękna. I myślę, że Państwo będziecie ciekawi, jak można zrobić komiks na scenie. I oddam od razu mikrofon Pawłowi Paszcie, który, który przygotował dwa czytania.
Tak, zapraszam Państwa serdecznie w, już w czwartek, tuż przed Skrzypkiem na dachu o godzinie szesnastej. Pokażemy wspólnie z aktorami Teatru Żydowskiego czytanie sztuki Savion Liebrecht. To jest współczesna autorka izraelska. To będzie sztuka Po chińsku do ciebie mówię. Jak sam tytuł mówi, jest to sztuka o tym, jak ludzie mówią, ale nie do końca potrafią się zrozumieć. Sztuka o rodzinie, o rodzinie współcześnie żyjącej w Izraelu, ale o tym, że jakaś przeszłość, jakaś pamięć ich Zaczyna wychodzić, mimo tego, że wcale tego nie chcą, i w jakiś sposób na nich oddziałuje. Bardzo ciekawy, ciekawy dramat z niesamowitymi rolami. My go Państwu przeczytamy z takimi elementami zaznaczającymi interpretację aktorską i będzie to, można powiedzieć, rodzaj zwiastunu spektaklu. Nad tym właśnie polegają czytania performatywne, nie tylko czytania. I to, to jest jedna rzecz, którą przygotowuję dla Państwa. Druga rzecz to są midrasze i przypowieści. Literatura midraszy to wielki skarb też kultury żydowskiej. Bardzo proste historie. Miłość dwojga ludzi, historia samotnego człowieka błąkającego się po świecie, historia tego, jak jakiś mistrz opowiada swojemu uczniowi jakąś bajkę. To wszystko ja spróbowałem zebrać w jeden scenariusz i taki zbiór midraszy i przypowieści Jakoba Rosenberga, Żyda, który po wojnie wyjechał z Polski i do śmierci żył w Australii, ale całą swoją historię w tych midraszach, w jakiś sposób historię swojego życia w jakiś sposób przemycał. To są piękne, bardzo proste, ale poetyckie, biblijne historie. To będziemy dla Państwa czytać z aktorami w sobotę trzydziestego sierpnia w Austriackim Forum Kultury.
A ja pozwolę sobie dodać, że Paweł Paszta niebawem będzie przygotował też spektakl w Teatrze Żydowskim w nadchodzącym sezonie. Więcej jeszcze nie zdradzę, ale, ale już jest, jest plan, premiera, premiera jest zaplanowana i będzie to już niebawem. No ale to tyle o teatrze. Tak jak powiedziałem, teatr jest szalenie ważną częścią.